My jesteśmy tutaj przed naszymi kibicami, chcemy zagrać jak najlepiej ze Słowenią.
Czujesz, że robicie postęp? To jest widoczne, czujecie, widzicie to?
Tak, ja czuję, że nasza gra jest coraz płynniejsza. Dzisiaj przez zdecydowaną większość spotkania je kontrolowaliśmy. Oczywiście zdarzył się słabszy moment, szczególnie przy zagrywce Nimira, ale to odróżniało ten mecz od meczu z Iranem, że nie spanikowaliśmy, po prostu zachowaliśmy spokój, też zaakceptowaliśmy to, że przeciwnik może zrobić coś dobrze, kiedy bardzo, bardzo dużo ryzykuje. Przetrzymaliśmy ten trudny moment, wróciliśmy do naszej gry i no nie ma co ukrywać, przez większość zdecydowaną spotkania je kontrolowaliśmy i to był klucz do zwycięstwa.
A generalnie jak patrzysz na tę serię już meczów, w których miałeś okazję zagrać i cała kadra, w jaką stronę to idzie? Idzie w dobrą stronę? Widzicie, że rzeczywiście zgrywacie się coraz lepiej, to wygląda na boisku?
Tak, na pewno czujemy się coraz swobodniej, mimo tego, że roszad w składzie jest bardzo dużo przed każdym meczem i tak naprawdę my sami nie jesteśmy pewni, kto wyjdzie. Dzisiaj też była taka sytuacja, że jednym składem wyszliśmy, było kilka zmian w trakcie meczu, więc tego jest dużo, ale mamy bardzo szeroki skład i nie ma co się dziwić trenerowi, że każdego próbuje, bo każdy może być przydatny. Teraz jest też przed ważną decyzją gdzieś tam wyboru zawodników, których niestety będzie musiał skreślić, a my jako zawodnicy po prostu wychodzimy. Czasami no nie jesteśmy zgrani ze wszystkimi, czy to chłopaki w przyjęciu też to muszą poczuć, jak się zachowywać, które piłki puszczać, które brać, czy to u nas na rozegraniu w bloku. No dużo jest tych rzeczy, ale z każdym meczem szczerze widać to, że rośniemy i to jest najważniejsze.
A skoro już o twojej specjalności rozegraniu, jak to wygląda? Bo ty też zaczynasz w tej kadrze no, z takim obciążeniem, podobnie jak w Zaksie. Duże oczekiwania, duża zmiana, no i duża odpowiedzialność.
Tak, no jest to coś, myślę, naturalnego w sporcie, że kiedy gra się na tym najwyższym poziomie, kiedy chce się grać w takiej reprezentacji jak reprezentacja Polski, no to trzeba się zmierzyć z tym, że ktoś tam przede mną był wielkim zawodnikiem i tak samo w Kędzierzynie, gdzie zastąpiłem Bena Toniuttiego, świetnego rozgrywającego, który bardzo wiele osiągnął, tak tutaj również kiedy mam okazję być na boisku, to zastępuję Fabiana, no, który też tych sukcesów można by było długo, długo wymieniać, więc jest to jakieś tam dodatkowe obciążenie, ale z tym się trzeba zmierzyć, na to trzeba być gotowym. Ja chcę grać jak najwięcej. Oczywiście trener zdecyduje, kto będzie pierwszym rozgrywającym. Na razie jest sporo roszad, ale no, to jest coś naturalnego. Ja mam nadzieję, że podołam zadaniu, jeśli otrzymam szansę.
No ty masz tutaj trudne zadanie, bo albo Bartek Kurek, z którym nie miałeś dużo, dużo do czynienia wcześniej, albo Karol Butryn, prawda? No jedynie Łukasz Kaczmarek, bo tu się znacie z naturalnych powodów, wiadomo dlaczego. Jak się zgrywasz z tymi kolegami, których mniej znałeś do tej pory z gry?
Nie ma jakiejś wielkiej filozofii, po prostu powtórzenia na treningu, To jest ważne, ale ważniejsze są te powtórzenia na meczu, gdzie jest presja, gdzie są takie nietypowe dość sytuacje, których czasami w treningu nie da się wytworzyć. Kiedy, nie wiem, kiedy jest wynik po 22, to zupełnie inaczej się czuje niż jakieś tam powtórzenie zwykłe na treningu, dlatego ten czas wspólny na boisku jest tam nam tak bardzo potrzebny. I nas, no tak jak powiedziałem, może nas cieszyć to, że z każdym meczem ta gra, myślę, wygląda coraz, coraz płynniej, więc wszystko idzie w dobrym kierunku.
A możesz powiedzieć, co jest taką cechą charakterystyczną tej drużyny? Jakimś najsilniejszym punktem na przykład według twojej opinii?
No ciężko, tak z siatkarskich elementów myślę, że jesteśmy kompletni. Nie mamy jakiejś dziury, którą przeciwnik by mógł wykorzystać, czy to w przyjęciu, czy to w ataku, czy to w bloku. Na pewno ciężko się przeciwko nam gra. No, w tych kilku meczach, które mieliśmy, tak naprawdę jesteśmy nową drużyną, ale w tych kilku meczach myślę, że pokazaliśmy, że potrafimy wychodzić z trudnych sytuacji. Nieraz tak było, że traciliśmy punkty, goniliśmy rywala, a gdzieś tam w końcówce jeden zawodnik czy drugi wychodził na zagrywkę i odwracaliśmy, wygrywaliśmy seta, i więc można może powiedzieć, że jesteśmy silni mentalnie, ale to dalej musimy pracować nad tym, żeby ta gra nasza wyglądała coraz lepiej, a te wszystkie inne rzeczy przyjdą.
Turniej w Bolonii, nie wiadomo jeszcze z którego miejsca, z jakim rankingiem, że tak powiem, będziecie tam występować, ale ty patrzysz, na kogo możecie ewentualnie trafić gdzieś tam na tą tabelkę dokładnie już, skoro kończy się ta runda zasadnicza?
Tak, dzisiaj spojrzałem i doszedłem do wniosku, że nie ma sensu tam patrzeć, bo to wszystko się tak miesza i naprawdę nie ma co nad tym rozmyślać. My jesteśmy tutaj przed naszymi kibicami, chcemy zagrać jak najlepiej ze Słowenią, z którą mamy też długą historię ciekawych pojedynków, więc tym bardziej będziemy zmotywowani, żeby to spotkanie wygrać, a na kogo trafimy, to nie ma co patrzeć. Wiem, że chyba mamy szansę na to, żeby wygrać fazę zasadniczą Ligi Narodów, więc na pewno postaramy się to zrobić.
Niech się inni boją w każdym razie, tak można chyba podsumować.
No dokładnie, dokładnie. Myślę, że mamy na tyle jakości. Już w tej edycji Ligi Narodów wygrywaliśmy z zdecydowaną większością tych drużyn, które są gdzieś tam stawiane w topie na świecie, więc tym bardziej nie mamy się czego bać.